Witam wszystkich. W dzisiejszym filmiku będziemy odpakowywać moją nagrodę, którą wygrałem na pięciolecie istnienia kanału retroSZPUNTAfana. Tutaj jest ta paczka. Program nagrywam, znaczy filmik nagrywam troszeczkę później, gdyż nie było czasu. Zaraz otworzymy moją wygraną. Także nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wziąć i zrobić cięcie, co tam też szpuncior mi przysłał. Tylko czekajcie, jak się odetniemy wszystkie. A nie, tutaj nie ma. Tak. Otwieramy paczusie i wyciągamy moje, moją nagrodę. Pierwsze, co mam na zewnątrz, to oryginalny, znaczy zamiennik pada do PlayStation jeden. Proszę, jaki piękny. To jest jedna z moich nagród. Tak się prezentuje. Cacuszko. To jest jedno. Szukamy dalej. Co też mam tam dalej? Rozpakowywujemy. Jest ten oto piękny tracball firmy Trust na P S dwa. Jak tutaj widać, coś pięknego, cacuszko w pudełeczku. Także jest trackballik. Wypisali, jaki to Windows, no ale pewnie dziewięć pięć dziewięć osiem. Coś fajnego. Tak, Windows dziewięć pięć dziewięć osiem dwa tysiące. Także tu mam takiego oto pięknego trackballa. I jeszcze coś tutaj mam, a mianowicie stojak na szesnaście płyt C D, czy tam Blu-ray, czy tam D V D. Także super, coś pięknego. Te oto trzy piękne nagrody wygrałem na pięciolecie konkursu retroSZPUNTAfana. Bardzo się cieszę, bardzo Ci, Szpunta, dziękuję. Naprawdę jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, że udało mi się te trzy prezenty dostać. Także dziękuję Ci jeszcze raz. Miałem wiele szczęścia, że udało mi się na Twoim filmie, na Twoim kanale coś wygrać. Także PlayStation Pad, Trackball i stojak na płyty. Także to taki krótki był filmik z podziękowaniami. Życzę Ci, Szpunta, powodzenia dalej na Twoim kanale, żeby trwał i trwał i trwał, żebyś miał mnóstwo subskrypcji, żeby się darzyło jak najlepiej. Pozdrawiam wszystkich, którzy brali udział w konkursie na kanale retroSZPUNTAfana i pozdrawiam wszystkich widzów, którzy, którzy brali udział w konkursie, wszystkich tych, którzy oglądają nasze kanały, którzy, których to cieszy, którzy, się, którzy mają z tego frajdę. Dzięki jeszcze raz. Bardzo dziękuję za tą wygraną. To znaczy bardzo dziękuję. No miałem kupę szczęścia, że mi się udało. Także dzięki jeszcze raz. Pozdrawiam Was i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!